Aaaa. Dzień dobry, dzień dobry, kochani, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj Was witam kompletnie sute, ponieważ dzisiaj w planach po południu mam zabieg kosmetyczny i po prostu muszę być bez makijażu, więc bez sensu według mnie nakładać jest teraz make-up, by później go zmywać, także tak Was dzisiaj witam. Słuchajcie, w tym vlogu chciałabym skręcić bardziej w takie artystyczne ścieżki, więc pomyślałam, że mm, zabiorę Was do mm, mojej krainy, <laughs> mogę tak powiedzieć. Nie no, przesadzam, bo ogólnie robiłam to dwa razy w życiu dopiero, ale z Wami będzie trzeci raz, kiedy po prostu będę chciała y, zrobić z Wami świeczki. Domowe świeczki sojowe, e, częściowo z takiej foremki silikonowej, częściowo w szkle i po prostu chciałam Wam pokazać, jakie to jest mega proste. W ogóle kto by się spodziewał, że to jest tak proste. Także mm, frajda dla mnie niesamowita. Mam nadzieję, że dla Was również zainspirujecie się. W ogóle yy, tak, po pierwsze, jak do-, dobrze słyszycie, że piesek już ma trening. No dawaj, Flokusiu, zapiłam. <laughs> No tak śmiesznie gra. Jedną piłeczkę trzyma, a drugą sobie kopie. I tak mógłby cały dzień. Ale oczywiście cały dzień mu nie pozwalam, ponieważ ja wiem, że on się nakręca od tego, więc robię mu przerwy, w trakcie których on bardzo jojczy i nie chce mieć tych przerw, ale dyskutujemy, trochę dyskutujemy, po czym idzie spać. W każdym razie miło mi, że tu jesteście. Zapraszam Was do tego vloga. Mam nadzieję, że będzie interesujący. Ym, idę się trochę ogarnąć i ogólnie jest dzisiaj piątek, jest rano, ja się zabieram do pracy, bo oczywiście w ciągu dnia pracuję, także zabieram się do pracy mojej przy komputerze. Kawka, śniadanko i cóż, lecę z tym dniem, a Wam życzę miłego oglądania. Jeszcze Wam tylko pokażę, bo nie wiem, czy oglądacie, albo, znaczy oglądacie, nie wiem, czy słuchacie rano. Ja uwielbiam w piątki poranną mannę. Poranna manna to jest taki program z Wojciechem Mannem właśnie i ten program jest w radiu Nowy Świat. No ja kocham, kocham tego człowieka po prostu i z tyłu tam się skrada Marian. Ta dwójka to jest niesamowity duet, powiem Wam, piątkowe poranki z tym radiem są dla mnie najlepsze. A, i pomyślałam jeszcze o jednej rzeczy, bo wiecie, skoro mamy piątek, u mnie piątek i sobota to są zazwyczaj takie dni sprzątające, nazwijmy to tak. I chciałam Wam pokazać takie moje trzy ostatnio odkryte triki, które część chcę wypróbować, a część chcę Wam pokazać, że mi się sprawdzają. To są triki właśnie takie z kategorii Bardziej efektywne sprzątanie. Także zaczniemy najpierw od zadbania o pralkę. Zanim wstawię pranie, po prostu y, chciałam Wam pokazać, jak można odświeżyć pralkę w środku, bo czasami mimo, że y, dbacie o to, aby pralkę wietrzyć i tak dalej, to jednak ona tam czasami <laughs> zalatuje taką tak zwaną starą szmatą. I y, po prostu ostatnio właśnie babcia mi poradziła, żeby dosypać do pralki sodę oczyszczoną, przekroić na pół cytrynę i taki zestaw wrzucić właśnie do pralki i wrzucić ją na krótkie pranie, ale na sześćdziesiąt minut samą, bez jakichś detergentów. Ja osobiście już nieraz próbowałam i to też robiłam właśnie, że do pralki wrzucałam kostkę do zmywarki i to też działało, natomiast wydaje mi się, że spróbuję też właśnie tą taką naturalną wersję przeczyszczenia pralki, więc zróbmy to. Pralka wyprała. O, widać, cytryny się zużyły. Muszę tutaj, widzę, powyciągać parę pestek, ale test zapachowy. No powiem Wam, pachnie cytryną, nie? Podoba Ci się zapach? Floki, oddychaj. <laughs> No powiem Wam, podoba mi się to. Polecamy, nie? Druga rzecz, jeśli jeszcze jej nie znacie, to jest mycie tej ociekarki na naczynia. Ja zdejmuję tą plastikową część, którą po prostu wycieram ręcznie, ale ten środek, który jest taki perforowany i który właśnie tutaj Wam pokażę, on tak zachodzi takimi, takim osadem po prostu. Tutaj jest i ogólnie jest to ciężko domyć. No to słuchajcie, wiecie co ja robię? To akurat jest taki tip z internetu. Ja po prostu całą tą ociekarkę wkładam do zmywarki. I uwierzcie mi, nic się z nią nie dzieje, oprócz tego nic złego się z nią nie dzieje. Po prostu ona wychodzi ze zmywarki czyściutka, pachnąca i bez niepotrzebnego po prostu wchodzenia w każde zakamarki szczoteczką do zębów i mleczkiem do mycia. Także jeśli tego nie znacie, to koniecznie wypróbujcie. Zmywarka już wyprała. I teraz pokażę Wam, jak ta ociekarka wygląda. No i zobaczcie, jak nowa i bez szorowania.
I słuchajcie, jeszcze jeden właśnie tip, który obiecałam na dziś, tip numer trzy, to jeśli macie odkurzacz bezworkowy, taki typu Dyson, to żeby pachniało, kiedy nim odkurzacie. To teraz tak, potrzebujecie kilka takich kulek z waty, więc ja tutaj ukulam trochę waty. Chyba wzięłam ogólnie za dużo, ale myślę, że takie trzy cztery kulki to będzie wystarczająco dużo. I te kulki trzeba nasączyć olejkiem eterycznym. Ja mam taki olejek naturalny, lawendowy, więc co muszę zrobić, to tutaj otworzę włas, <laughs> skropię parę kropelek. Dosłownie też, żeby nie przesadzić. Myślę, że tak po dwie kropelki. I wrzucacie te kulki waty do środka, do Dysona. Tam, znaczy do Dysona. Wrzucacie do środka, do odkurzacza, tam gdzie się zbiera brud, bo to i tak później wyrzucicie. I jakby to nie ma, nie ma znaczenia, że, że to się wyrzuci, bo uwierzcie mi, ja już to próbowałam, tylko że z innym olejkiem. Uwierzcie mi, że z odkurzacza nadal pachnie, mimo jak już te kulki waty się wyrzuci. To jest w ogóle interesujące, jak to się dzieje. Swoją drogą będę musiała niedługo zrobić małe czyszczonko Dysonowi, bo raz na jakiś czas go lubię umyć w środku. No i właśnie, tak to wygląda. Naprawdę zapach, który się wydziela w trakcie sprzątania, jest bardzo przyjemny i taki, taki jak chcecie po prostu. To może być to lawenda, może być to wanilia. Ja ostatnio miałam właśnie drzewo herbaciane, także co kto lubi, ale ja Wam to bardzo polecam, bo to jednak mm, pomaga w utrzymaniu takiego ładnego zapachu z odkurzacza. Moi drodzy, powiem Wam tak, tutaj jednocześnie patrzę sobie w lusterko, ale tak wygląda, <laughs> tak wygląda moja skóra przed tym dermapenem. I wiem, że mam tutaj właśnie takie te bruzdy, czole też mam trochę zmarszczek i ogólnie mm, ciekawa jestem, jak to będzie wyglądało, moje lonie, jak to będzie po prostu wyglądało po zabiegu. A, i jeszcze szyja oczywiście. I powiem Wam tak, zaczynam się trochę cykać <laughs> tego, że po pierwsze, że będzie bolało, a po drugie, no nie wiem sama. Zaczynam wątpić, ale sprawdzę to, bo jestem ciekawa, sprawdzę czym, jak może mi pomóc ten, ten dermapen. No zobaczymy. Pewnie będę wyglądała, jakbym głowę wyciągnęła z piekarnika, <laughs> ale zobaczymy.
No, słuchajcie, <laughs> nie nagrałam całego zabiegu, ani nawet kawałeczka, bo się po prostu zestresowałam mega. No i tak jak myślałam, wyglądam. Wyglądam jak Deadpool. Bardzo mnie ciągnie skóra tutaj. Była lampa L E D, było znieczulenie, ale powiem Wam, że no czuję się jak, jak po takim dobrym opalanku, <laughs> że tak powiem. No, także nie był to najbardziej relaksujący zabieg na świecie, ale jestem ciekawa, jakie będą efekty, także no, ale powiem Wam, jest moc, jest moc. Mały update po dermapenie. Dzisiaj jest trzeci dzień po zabiegu i powiem Wam, że jest super. Ogólnie miałam troszeczkę tutaj, pokażę Wam może fotkę dzień po, bo nie, nie myślałam o tym, żeby rejestrować całej przygody, że tak powiem. Ale tak, miałam tutaj wokół oka tego prawego, miałam trochę zaczerwienione takie kropki. Natomiast ym, ogólnie wygląda to dobrze. A, i proszę nie zwracać uwagi na moje brwi a la lata dziewięćdziesiąte, ponieważ one czekają na hennę i laminację, ale na razie muszę poczekać, aż mi się buźka wygoi do końca. I powiem Wam, że naprawdę na tą chwilę czuję się super. Myślę, że też moja cera jest w o wiele lepszej kondycji niż przed zabiegiem. I myślę, że chyba jeszcze jeden taki zabieg przed latem sobie zrobię. Natomiast co chciałam powiedzieć, że efekty z tego, co słyszałam, są widoczne parę dni, a nawet parę tygodni później. Więc myślę, że to, co teraz widzę, to jakby to jest dopiero początek, że tak powiem. No, ale właśnie tak, tak to wygląda i powiem Wam, że jestem zadowolona. Nie dość, że to był taki pierwszy raz, kiedy, kiedy zadbałam o siebie i kiedy wydałam po prostu hajs na siebie w, w ten sposób. Nigdy wcześniej nie zafundowałam sobie takiego zabiegu i po prostu czuję się, że dbam o siebie. I powiem Wam coś jeszcze. Taki zabieg zainspirował mnie jeszcze bardziej, żeby dbać o siebie. Wiecie, takie małe kroczki, małe kroczki w diecie, małe kroczki w sporcie, w aktywności fizycznej, ponieważ to wszystko ma wpływ między innymi właśnie na cerę, zwłaszcza jedzenie. Więc powiem Wam, że no naprawdę jestem zainspirowana do działania. Taki właśnie przypływ motywacji mam, ale tak, motywacja to jest temat rzeka. Wiadomo, raz jest, raz jej nie ma, ale tak, do brzegu, do brzegu, Klaudia. Zmierzam do tego, że jestem bardzo zadowolona z tego, że po prostu zadbałam o siebie.
Hejka, słuchajcie, od ostatniego e, filmu, kiedy nagrywałam, minęło już trochę czasu i no tak wyszło po prostu, ale tak, chciałam Wam pokazać moje zupgrade'owane śniadanko dzisiaj. To jest y, gofr i na to jest awokado i na to jest kimchi i tutaj też wrzuciłam jajeczniczkę, taka, taka piętrowa kanapka, że tak powiem. No, także zabieram się za śniadanie, zabieram się do roboty i po południu zabieram Was, że tak powiem, do mojej pracowni świeczkowej. Zrobimy razem świeczki. To, co obiecałam, dla mnie to będzie po południu, a dla Was to będzie za chwilę. Moi drodzy, witam się z Wami w to piękne popołudnie, takie słoneczne. Ja już po pracy. Yy, tutaj piesek oczywiście mi towarzyszy, flokulec. Słuchajcie, pokażę Wam teraz, yy, co przygotowałam do tych świeczek, bo pomyślałam, że zrobimy dzisiaj cztery świeczki i takie dość proste. Także pomyślałam, że zrobimy dwie takie w szkle i dwie takie wolno stojące, że tak powiem. Co ja tutaj mam z takich rzeczy, które mi pomogą w przygotowaniu tych świeczek, to mam taki stary garnek. Kupiłam sobie, kurczę, jak to się nazywało, już nie pamiętam, ale właśnie to jest taka miseczka z takimi dzióbkami na końcu, że po prostu będę mogła sobie tym strumieniem później kierować, strumieniem wosku. Mam tutaj dwa szklane takie pojemniczki właśnie po jakichś świeczkach, które kiedyś miałam. No i tutaj mam takie foremki. Ogólnie takie foremki widziałam, że można zamówić sobie na Temu na przykład. Natomiast ja znalazłam, i tu zostawiłam sobie takie pudełko, znalazłam taki Candle Magic, nie, sorry, Candle Making Kit D I Y w Action. I teraz tak, powiem Wam od razu, że ten wosk, co jest tutaj, to jest parafina i ona jest od razu do wyrzucenia, bo z tego, co ja zrobiłam taki research w internecie, to parafina jest bardzo toksyczna. Więc ja kupiłam online, w sensie na Allegro, kupiłam sobie taki Taki worek wosku sojowego. No i tak, i do tego mam jeszcze właśnie tutaj w tym, wracając do tego zestawu z Action, mam tutaj takie barwniki też, tutaj mam różowy, to dzisiaj zrobimy różową świeczkę. Mam też szary, ale na razie szarego nie będę robiła. A, w ogóle jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że specjalnie y, przygotowałam tutaj dla nas kuchnię, po prostu ją wysprzątałam z garów brudnych, więc tak, docencie mój wkład tutaj dla estetyki. No i tak, wracając do świeczek. To w tym zestawie z Action były jeszcze takie knoty, o te takie bez końcówek metalowych, bo te z metalowymi końcówkami to ja też kupiłam właśnie na Temu, ale również można kupić na Allegro. Więc e, zaraz Wam wszystko pokażę, jak to się e, będzie wszystko działo. Tutaj mamy też takie, mm, akurat to jest taka tańsza wersja, takie patyczki, które będą przytrzymywać knot w jednej pozycji. Tutaj też mam na takiej taśmie takie kropki kleju, którymi, o tutaj możecie zobaczyć, o, takie kropki kleju i nimi przykleję te knoty z metalową końcówką do tych szklaneczek. No i tutaj też mamy takie, akurat mam olejki mm, eteryczne i powiem Wam tak, to są olejki zapachowe w zasadzie, ponieważ jak się okazuje, z mojego researchu wynika, że olejki eteryczne się nie sprawdzają w świeczkach. Czyli niestety albo stety muszą być po prostu olejki takie perfumowane, a nie naturalne, eteryczne, ponieważ takie się nie sprawdzają w świeczkach i one po prostu w ogóle nie pachną. Mały disclaimer, ja to robię dla przyjemności i to robię bardzo tak na czuja i metodą prób i błędów. To jest, to, to jest też coś, co przeczytałam, w zasadzie obejrzałam na YouTubie, żeby po prostu robić świeczki metodą prób i błędów. Także słuchajcie, jeśli chodzi o tą foremkę, to ja, y, tutaj był taki kluczyk y, metalowy, taki metalowy kluczyk i nim zrobiłam po prostu dziurkę tutaj na samym środku i teraz w tą dziurkę muszę, muszę ją w ogóle znaleźć, bo ona jest prawie że niewidoczna. Muszę znaleźć ją i tutaj wetknąć właśnie tego, o weszło, wetknąć ten knocik, przeciągnąć, ponieważ tutaj ma górę, a tutaj ma dół. I według tej instrukcji trzeba zostawić właśnie tutaj około dwa trzy centymetry i, i tutaj, i tutaj tak samo, więc tutaj powinnam sobie to delikatnie zagiąć, tak żeby się zmieściło, bo widzicie, tu jest taka perforacja, żeby po prostu jak naleję wosku, to żeby nic się tutaj nie działo, nie ruszało na prawo i lewo, tylko żeby stało stabilnie. Mam właśnie przygotowany ten knocik, tutaj zakładam ten patyczek, który będzie trzymał. No i tak to wygląda. A jeśli chodzi o te szklanki, to tutaj właśnie sobie, jak mam taki plaster kleju, to biorę sobie ten knot z tą częścią metalową na końcu, po prostu przyklejam ten klej I teraz będę przyklejała do szklaneczki na samym dole i pomogę sobie tym patyczkiem po prostu, żeby tam tu przytknąć mocniej. I przeciągnę sobie tutaj też ten patyczek i po prostu już sobie przygotuję szklaneczki. I teraz zaraz Wam też pokażę takie błędy, które do tej pory robiłam, bo to nie jest pierwszy raz, kiedy robię to, takie świeczki. To jest trzeci raz, kiedy robię takie świeczki, ale już Wam pokazuję, co takiego mi się wydarzyło wcześniej, czego po prostu nie wiedziałam. I to są ponoć typowe błędy początkujących. W przepisie, że tak powiem, na pudełku z Action jest napisane, że, jest napisane, że do tej dużej świeczki potrzebne jest sto pięćdziesiąt gram wosku. Hmm. Mam dwie wersje. Albo mogę po prostu tutaj wlać wodę i tutaj w tym gotować wosk, czy stapiać wosk, albo mogę tu już bezpośrednio topić wosk, który będę przelewała do tego i z tego będę przelewała do świeczek. Chyba zrobimy tak, jak mówię, wersja druga, ponieważ to jest po prostu za małe. Ja jak to kupowałam yy, na aukcji, w sensie na Allegro, to w ogóle nie było widać, że to jest tak małe. Włączyłam na taki średni płomień, że tak powiem, średni ogień. Tu mam jakąś starą łyżeczkę, którą będę tutaj merdać. No dobra, słuchajcie, ten wosk do, dość szybko się stopił, więc tak naprawdę ja tutaj zmniejszę do minimum tą temperaturę, żeby po prostu podtrzymywać ten stopień rozpuszczenia. Dosypmy ten różowy barwnik i zobaczmy, jak to będzie wyglądało. On jest w formie takiej jakby czekolady, kostki czekolady, coś takiego. Więc dam taką, pokruszę tutaj troszkę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. O, już się coś dzieje. Dobra, nie dam całego. Zamieszajmy. Czy to już będzie to, czy jeszcze nie? No ciekawe. Taki, hmm, bardzo delikatny, ale czy to jest różowy? Dam całe jednak. Okej. No i rozpuszczone, moi drodzy. Boję się, że jak nagrywam, to mi nie wyjdzie. Będę miała bałagan do posprzątania. Nalewam. A. No i cóż, zostało mi. Ale wiecie, co zrobię? Wleję na dno jednej z tych świeczek i będę po prostu miała jakąś dwukolorową zaraz. Jak widzicie, no trochę jest tutaj bałaganu z tym, ale warto, <laughs> warto, bo później fajnie jest mieć taką właśnie swoją świeczkę i to dla mnie to jest frajda po prostu. Niektórzy mogą powiedzieć, że to jakby się nie opłaca, wystarczy pójść i kupić. Owszem, ale jak chcecie mieć swoją, no to wiadomo, całkiem inaczej jest wtedy. Dobra, pozwólcie, że to powycieram i zaraz do Was wrócę.
A i wiecie co, z tego wszystkiego bym zapomniała, żeby wlać troszkę e, tych olejków zapachowych. Dobra, tutaj co trzeba nacisnąć? Dobra, ten będzie... Te różowe będą po prostu różane. Do małej też. Dobra, a te pozostałe dwie świeczki w szkle zrobimy szare. I ja myślę, że tutaj też tak będę celować mniej więcej sto pięćdziesiąt gram wosku na szklaneczkę, a że tam już miałam wlane troszkę, więc dam w sumie może dwieście pięćdziesiąt. I rozpuszczamy. Znowu ta sama historia. I wiecie co? A tak, nie wiem, czy mówiłam, że dam ten szary barwnik teraz. I tutaj dam chyba też cały ten barwnik od razu. Wygląda dziwnie, wygląda dosłownie jak czekolada pokruszona, taka wiecie, siedemdziesiąt i więcej procent kakao. Ciekawe, czy to będzie faktycznie szary. Zobaczymy. O, już tutaj się ładnie zaczyna mi od spodu stapiać. Fajowo. Olejków teraz nie dajemy, ponieważ z tego, co właśnie e, wiem, jak się doprowadzi taki wosk z olejkiem do wyższej temperatury, no to ten olejek straci swoje właściwości zapachowe. A w ogóle, jaką ja... Ludzie, jaką ja łyżkę używam? Przecież ja mam swoją plastikową, goddammit. No, na koniec trzeba tutaj, trochę to jest brudny interes, że tak powiem, trzeba tutaj poczyścić, zwłaszcza jeżeli wszystko robicie na kuchence tak jak ja, a nie chcecie, żeby garnki, które później będziecie kłaść, się podlepiły od spodu woskiem, no to trzeba wszystko ładnie doczyścić na końcu. Ale warto, powiem Wam, warto. Ja lubię takie rzeczy i w ogóle to się robi mega szybko. Tak naprawdę najdłużej trzeba poczekać, aż sam wosk y, po prostu stężeje. Powiem Wam, że całkiem <laughs> wyszło to ciemne, może niepotrzebnie dałam cały, cały zapas, że tak powiem, tego barwnika, ale też inna sprawa, że jak to wystyga, to to trochę traci na kolorze. I dopiero jak się spala świeczka, to dopiero wtedy widać ten właściwy kolor tuż przy knocie, właśnie gdzie jest najcieplej. A właśnie, miałam Wam coś pokazać. Miałam Wam pokazać błędy początkującego. <laughs> Tutaj Wam pokażę, że miałam za szeroką świeczkę, w sensie za szeroki pojemnik, szkło, za dużo wosku i za cienki jeden knocik. I tutaj, jak widzicie, robi się taki krater i no, tak jak mówię, knot jest za słaby po prostu i ja y, czaję się na takie knoty drewniane, które tak fajnie, wiecie, strzelają jak ala w kominku, ale po prostu jeszcze ich nie kupiłam. Natomiast taką świeczkę po prostu włożę do tego garnka i to możemy zrobić taki drugi odcinek. Włożę do tego garnka najpierw kładąc tam ściereczkę, później zalewając wrzątkiem i to po prostu włożę, tak jak się wykuje słoiki, tak ja po prostu włożę ten pojemnik, tą świeczkę po prostu włożę do garnka i ten wosk się przetopi i ja po prostu przygotuję albo mniejszy Mniejszo, mniejsze szkło, albo po prostu kupię grubszy knot, albo tak jak ostatnio właśnie spróbowałam, z takich trzech knotów właśnie po prostu splotłam mini warkocz i to też zadziałało jaki tak, jako taki grubszy knot i wtedy normalnie cała świeczka mi się spaliła. Więc w sensie wypaliła mi się do końca. To właśnie widzicie, no metoda prób i błędów, nie? Słuchajcie, tam jeszcze widać, jak się odbija <laughs> zachód słońca w tam budynku daleko, daleko. Także pomyślałam, że wezmę tego małego, rudego pierdołę <laughs> kochanego i pójdziemy po prostu na spacerek. W tym czasie myślę, że ta świeczka, ta malinowa, malinowa w sumie, nie? Nie różowa, tylko taka malinowa. Ta w szkle malinowa się zetnie i będę mogła ją dolać tym szarym woskiem, który wygląda na czarny, ale ludzie, no chyba przesadziłam naprawdę, bardzo mrocznie. Także kochani, dajcie znać, czy spodobała Wam się ta przygoda świeczkowa, ten odcinek. Ja będę pewnie dalej brnąć w ten temat i będę chciała po prostu zrobić też jakieś, wiecie, dekoracje, takie mm, może właśnie jakieś rzeczy będę chciała zatopić w tych świeczkach, takie, które się nie zapalą, które nie będą niebezpieczne, ale po prostu będę chciała eksplorować ten temat. Na tyle po prostu mi się to spodobało, że będę chciała w to iść dalej. Będę chciała to też prezentować swoim bliskim osobom. No i cóż, dam Wam znać, jak wyglądają te świeczki już po zletnięciu się, po wystygnięciu. No dobra, to słuchajcie, dziękuję Wam. To by było na tyle, jeśli chodzi o tą część świeczkową.
Cool. Yeah, some of those will be nice. Yeah.